Cześć widzowie, jestem Mateusz, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Garry's Mod. Słuchajcie, niektórzy z was e, myśleli sobie: Mateusz, jak tańczyć w Garry's Modzie, albo jak nie wiecie, jak to zrobić. To jest bardziej ciekawe dla, no, bardzo łatwe do zrobienia. Niestety bez, e, nie wiem, czy b- będzie to zmontowane, czy nie, ale jak to zostawicie pięć łapek w górę, to kolejny odcinek, pamiętajcie o tym oczywiście. To więc zaczynamy. E, pierwszym krokiem, e, pierwszym krokiem to musicie iść jakby taki znak koło jedynki i koło taba. Macie taki znak i wam uruchomi się taka konsola, no konsolka taka, nie? No, trochę tu są błędy, ale i tak czy tak dobrze. E, I pis, pisujecie, pis, pisujecie act, act, tak, act, dance. I dzięki act, na przykład możesz napisać act robot, act ends, no. Yy, te, to są niektóre te. No i ten odcinek będzie był sponsorowany po prostu yy, poradnik, to będzie poradnik. Będą chyba ten, wam pokażę ten, nie? I drugim sposobem, yy, jak to się nazywa? Yy, jak to się nazywa? A, drugim sposobem, jak ktoś ma problem z tym, z tym kręciołkiem, to jak ruszać e, Gravity Gunem, bo niektórzy też mają taki problem, to więc idziecie na Q i wybieracie na przykład sobie jakiś przedmiot, na przykład wezmę to do testu, o, to już chyba coś robiłem, ale nieważne. I klikacie to, trochę mi się laguje, no to przepraszam za to. I musicie nacisnąć E, E i W I S albo A i D. No, W, W i S to wam się to zbliżają i tam takie coś tak powoli. No, ym, jak chcecie, jak to może powiedzieć, e, kolejne odcinki, czekajcie, muszę tu ustawić kamerę, okej. No, jak chcecie kolejne odcinki z Garry's Moda, to no, pięć łapek w górę to kolejny odcinek, pamiętajcie o tym. I jak teraz widzicie, to mam skin Bendiego i pobrałem niektóre mody, niektóre mody, pobrałem wiele broni, jak teraz widzicie, tu jest sporo. E, wiele, no, pobrałem jeszcze ByMod, który mogę ustawić, jakiego skina chcę. O, przepraszam, takie lagi były teraz. Jakiego skina chcę. Na przykład ustawmy Steve'a i teraz będę grubym Steve'em. No, dobra, no to wam Steve się żegna. Jak chcecie kolejne odcinki, to, to dajcie znać. No to więc na razie, cześć, pa. I latam. Wii.